Poziom Mistrzostw Świata, poziom Pucharu Świata jest na tyle wysoki, że tutaj każdy najmniejszy czynnik e, potrafi zadecydować o wyniku końcowym. E, Akurat kwestia tego, czy jesteśmy wyspani, czy nie, to jest również kwestia tego, czy potrafimy się skupić. A u nas to bieganie nie jest takie bezmyślne, tam naprawdę wchodzi wiele aspektów technicznych i chwila rozkojarzenia może spowodować y, totalnym odpadnięciem z gry. Więc tutaj wydaje mi się, że sen jest jednym z kluczowych elementów. I jeżeli właśnie chodzi o regenerację, to najgorzej, kiedy zawalimy w tych najprostszych rzeczach. W nawodnieniu, w, w spaniu czy w jedzeniu. To są najprostsze rzeczy, ale są również najważniejsze. To nie jest ważne, czy y, będziemy używać elektrostymulatorów, specjalnych zabiegów. Nie jest to tak bardzo ważne, jak te właśnie podstawowe czynniki.